Więc tym, którzy pokochali Boga, to Bóg nie obiecuje lekkiej drogi. Nie obiecuje im tego, że zawsze będą rozumieli, co się sta- czemu tak się stało w ich życiu, czemu się inaczej nie stało. Tu jest napisane, że będzie Bóg w utrapieniu z tą osobą. To znaczy, że w naszej rozpaczy czasami, w naszym smutku, w radościach też, On zawsze będzie obecny. Nie będziemy w tym sami. Że On nas wysłucha, kiedy będziemy do Niego wołać. I Bóg też obiecuje, że ci, którzy Go kochają, to tak czy inaczej będą w końcu wyprowadzeni ze swoich doświadczeń, ze swoich utrapień. Zostaną z nich wyprowadzeni i na koniec Bóg udzieli wiernym nagrody. I tutaj pytanie nie, nie brzmi, czy Bóg spełni swoje obietnice. Bóg to na pewno zrobi, bo jest wierny, zawsze spełnia to, co obiecał. Można powiedzieć też, że Bóg kocha spełniać swoje obietnice.